Witam wszystkich na kanale Slender. Znowu będę grać w grę Fight Night FPS Battle. Ostatnia runda. I lecimy. Od razu pistolecik. O, tak namierzyć. O kurczę. Chodź tu, z daleka spróbuję. A, ten celownik dobry jest. Dopiero teraz skorzystałam na ostatniej rundzie. Po 15 zostało. Szybko pójdzie. Aby spróbować namierzać, bo oni tak... No to już nie ma czasu na namierzanie. Chodź tu. O, za drzewo się nie chowaj. O, nie widział mnie. A? Oj, znowu niedźwiadek. Niestety się spotkam z nim. Don't give up. Nie, się nie poddaję. 10. Ojej, gdzieś się porozchodzili.
Kurczę, no. Jeszcze ja dwoma palcami gram, bo tak to z telefonu. Ale już niedługo znajdę sobie program i z komputera będę nagrywać. Takie różne gry. O, idę pod linka. Może go namierzę z daleka? Nie, nie chowaj się. Aj. <laughs> Co? Positions, pozycja, tak? No. Gdzie to nie powiało? Wywiało ich gdzieś. Ja mogę tu iść. Gdzież tu? A ty tak blisko? Tak podeszłeś. Spróbuję z daleka go namierzyć tą namierzarką. O. Już mnie zobaczył chyba. Jeju, znowu spotkanie z lwicą. Nie, kotek, nie jedz mnie. Oż te czterech zostało. Ktoś mnie tutaj ubija. Ej, panie. Masz blisko cmentarz i dobrze. Ej, idę pod rinka. A nie, to jest pistolet. No, już trzech zostało. I pewnie znowu, pewnie do dołu trzeba zejść. Nie, nie mam. To trzech to już nie ma sensu snajperki brać. Znowu. Niedźwiadek. Nie, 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 nie chcę spaść. Chodź, niedźwiadku. Muszę ciebie ukatrupić, niestety. O nie! Też mało mnie nie dziabnął. No, to też mam więcej życia, jak przejdę. Just begun. Idę naokoło. I palemki są. Tylko patrzę, że słońce nie ma. Zachmurzenie jakieś na niebie. No, dwa jeszcze. Czy dwóch zostało? Ciekawe, tyłem stoi z daleka. O, dało się.
O, ostatni to został. Ciekawe, czy ja namierzę go z daleka? O, dało się, nie muszę gdzieś iść. No, dwa. Dwie gwiazdki. Ostatnia runda. I koniec gry. Jeśli Ci się filmik spodobał, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek o powiadomieniu, jak będą nowe gry, nowe filmiki z gier. No i cześć!